Cześć, witajcie dzisiaj na trzecim już filmie z serii Errores.
Gdzieś Hiszpania za górami, a tu zima, karnawał jest z nami. Raz się żyje, zakręćmy walczyka, ten raz hiszpański walczyk sam raz. La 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 la.
Poprzednie filmy z tej serii bardzo Wam się podobały i dzisiaj przychodzę już z trzecim odcinkiem tej serii. Przygotowałam dla Was aż 4 całkiem popularne błędy i to takie, które bardzo, bardzo często gdzieś tam się przewijają. Pierwszy ten błąd, który potrafi się pojawiać nawet u osób, które już całkiem długo uczą się hiszpańskiego, jest to błąd w zaimku osobowym. Mianowicie bardzo często zamiast on, zamiast el, nagle nie wiedzieć czemu, nawet u osób, które już mają całkiem zaawansowany poziom, pojawia nam się zamiast el ello. Ja wiem, skąd to się bierze, to po prostu pamiętamy ella, czyli ona, i zmieniamy to a na o. Natomiast warto zwrócić uwagę, nie ma takiej osoby jak ello. Drugi błąd, który też wydaje mi się, że jest związany z takim przeniesieniem trochę konstrukcji, czy to z polskiego, czy z angielskiego. Mianowicie jak chcemy powiedzieć, że jest tak dużo czegoś albo nie ma tak dużo czegoś, to zamiast użyć po prostu wyrażenia tanto, czy tanta, czy tantas, czy tantos, to wychodzi nam takie so much albo tak dużo i wychodzi nam takie tan mucho. I zamiast powiedzieć, że en la calle no hay tanta gente hoy, to nam wychodzi no hay tan mucha gente, co jest oczywiście błędem. Na przykład możemy też powiedzieć hoy no hace tanto sol i to już oznacza, że nie ma tak dużo słońca. Jakby nie ma potrzeby już tam tego mucho dodawać. Trzeci błąd to już typowy fałszywy przyjaciel. Co prawda nie z polskiego, a z angielskiego, no ale jednak bardzo, bardzo często, bardzo wiele osób, jak chce powiedzieć, że coś jest duże, no to zamiast użyć przymiotnika grande, używa przymiotnika largo. To oczywiście bierze się z large po angielsku, no ale my tutaj po hiszpańsku powinniśmy oczywiście użyć przymiotnika grande, bo largo to długi. I czwarty i ostatni na dzisiaj błąd to błąd związany z wymową. Z wymową też całkiem popularnego przymiotnika, jakim jest przymiotnik elegancki. Przymiotnik elegancki po hiszpańsku to elegante. Natomiast wielu, żeby nie powiedzieć bardzo wielu moich uczniów, nie wiedzieć czemu wymawia tam to G jak H. No bo przecież nikt nie powiedziałby na słówko gato, nikt nie przeczytałby chato, natomiast nie wiedzieć skąd nagle nam się robi elegante.
No i tyle na dzisiaj. Tak jak mówię, staram się, żeby tych błędów w jednym filmie nie było jakoś bardzo, bardzo dużo, żebyśmy mogli je zapamiętać, przyswoić. No i może ktoś przy okazji czegoś się dowie i nauczy. Jeżeli takie filmy z serii Błędy Wam się podobają, no to czekam na jakieś komentarze i kciuki w górę. Mam nadzieję, że jeszcze jakiś film z tej serii wkrótce się pojawi. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!